Andrzej Duda uderza w Tuska bez litości. Zdradza, co naprawdę planuje premier.
Ja mam nadzieję, że to stanowisko rządu, bo to, wie pani, oni to nazwali instrukcją, co jest dla mnie pewną prowokacją i bezczelnością zarazem pod adresem prezydenta Karola Nawrockiego. No ale to jest typowe zachowanie tych ludzi, tej ekipy.
Czyli pan prezydent nie jest zaskoczony formułą?
Nie, nie jestem zaskoczony, bo, bo to jest te, te bezczelności, te próby prowokowania tak prezydenta, które wcześniej były też realizowane pod moim adresem, no to niestety one są stałe, po prostu należy robić swoje. I ogromnie się cieszę, że prezydent Karol Nawrocki przyjął to z dystansem i po prostu zrobił swoje dla Rzeczypospolitej, dla Polski. Ja mam nadzieję, że te, z tym stanowiskiem rządu rozprawią się najpierw wyborcy, a potem historycy. Odpowiednio w kontekście zysków z tej wizyty, pokazując no, miałkość czy wręcz no, wątpliwą postawę tej ekipy, która, która dzisiaj rządzi w Alejach Ujazdowskich.
Popierasz byłego prezydenta? Daj znać w komentarzu.